No już nie wiem, ile razy w Biblii pada to słowo nie bój się. Niektórzy mówią, że trzysta sześćdziesiąt pięć, tyle co dni w roku. Ale tą kwestią dzisiaj się zajmiemy. Dziś między innymi o tym więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś wersję espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Rozważamy Psalm dwudziesty trzeci. Dziś jesteśmy przy wersecie czwartym, gdzie jest mowa, że choćbym przechodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Choćbym chodził ciemną doliną. Więc Bóg nie ma złudzeń. Czasami nasza życiowa ścieżka będzie prowadziła przez jakąś formę ciemnej doliny. Nazwij to sobie, czy to będzie kwestia relacji, czy to będzie kwestia jakichś trudnych doświadczeń zawodowych, właśnie czy z innymi ludźmi, czy coś w szkole, czy coś w pracy, czy coś z finansami, czy coś ze zdrowiem. Pff, ciemna dolina, czyli takie miejsce, gdzie nie widzisz, gdzie nie jest tak, jakbyś chciał, chciała, ale pomimo okoliczności możesz dalej prowadzić życie wiary. Galatów dwa dwadzieścia. Życie, które prowadzę, jest życiem wiary w Syna Bożego. I choćbym chodził ciemną doliną, nawet jeżeli będę szedł ciemną doliną, bo idę, idę ciemną doliną, krok po kroku, to nie przestraszę się, zła się nie ulęknę, nie poddam się złu, nie zgodzę się, aby zło dominowało, nie wycofam się. Dlaczego? Bo Ty jesteś ze mną. No i tutaj powtórzę tę moją taką wyliczankę z pierwszego odcinka. Kiedyś rozważałem sobie, co to znaczy, że Bóg jest ze mną. I możesz powtarzać za mną te słowa, bo to, że Bóg jest, dla mnie oznacza, że powtarzaj proszę za, razem, znaczy powtarzaj po mnie. Ja i Bóg w tym samym miejscu, w tym samym czasie, tu i teraz, przez wiarę w Jezusa, bez żadnych przeszkód, skupieni na sobie nawzajem. Ja i Bóg w tym samym miejscu, w tym samym czasie, tu i teraz, przez wiarę w Jezusa, bez żadnych przeszkód, skupieni na sobie nawzajem. To jest takie moje rozwinięcie słowa jest, że Bóg jest i ja jestem razem z Nim. Więc nie ulęknę się zła, bo On jest ze mną. On ma kij, On ma laskę pasterską. Laska jest oznaką Jego władzy, a kij jest kijem, którym można oganiać się, czy od dzikich zwierząt, czy bronić, kiedy owce zostaną napadnięte. Więc Bóg jest Bogiem działania, obrony i nas tej obrony też uczy. Mamy autorytet w imieniu Jezus. Mówimy dużo o tym na kursie biblijnym. Zapraszam Was w ogóle na kurs biblijny. Zapisy na kurs biblijny tematyczny na stronie kurs biblijny kropka p l. Zapraszam w imieniu Apostolskiego Ruchu Wiary. I, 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 i to jest coś do odkrycia, że ciemna dolina nie jest miejscem ostatecznej rozpaczy, bo Bóg jest tam ze mną. On mnie przeprowadzi. On mnie przeprowadzi, bo jest ze mną. Kiedy nauczę się odkrywać Jego obecność, kiedy nauczę się odkrywać, że On jest Bogiem, który jak pasterz ma przy sobie kij i laskę dla mojej ochrony. To zmienia wszystko.
Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.